Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będzie kapuśniak, ale kapuśniak taki typowo wiejski. Dlaczego wiejski? No w miastach zazwyczaj gotuje się kawałek dobrego, wędzonego ziobra, a my dzisiaj ugotujemy na resztkach ze świąt. Moimi resztkami jest kawałeczek boczku, kawałek kiełbasy, jest i schab. To są wędliny mojej produkcji. Gdybyście chcieli zobaczyć, jak takie wędliny zrobić, odsyłam do moich poprzednich filmików. Dawniej tak gotowano, nie wyrzucano, nikt nie marnował jedzenia i dzisiaj też tak zrobimy. Do tego będą nam potrzebne jeszcze warzywa. Mam już obraną cebulę, marchewkę, pietruszkę, kawałek selera, dwa trzy ząbki czosnku, dwa trzy liście pora. Po co mam go wyrzucać? Również go wykorzystam. No i kapusta. Kapusta, co ważne, kiszona, a nie kwaszona. Z tyłu w słoiczku mam smalec. A z racji tego, że jestem niesamowity zupiarz, uwielbiam zupy, dzisiaj postanowiłem zrobić dla Was właśnie wiejską zupę kapuśniak. A w następnym odcinku zrobimy jakąś dobrą wędlinkę. W pierwszej kolejności gar do gara wody. Gdybyśmy chcieli kapuśniak na bogato, no to wrzucamy ziobro wędzone. Oczywiście może być również inny wywar, może być spod golonki, spod mięs, z czegokolwiek. Ja natomiast dzisiaj jadę z kapuśniakiem wiejskim, więc było czyszczenie lodówki i wrzucam kawałek skóry wędzonej z boczku. Niech się pogotuje. Co bardzo ważne, kapusta kiszona musi być smaczna. Najlepsza taka swojska z beczki. Ta jest smaczna i ją wykorzystam. Kapusty nabrałem trzy garście. Te trzy garście delikatnie odcisnąłem, sok zachowując. A dlaczego go zachowując? Dlatego, że pod koniec gotowania zawsze możemy spróbować, gdyby nam tej kwasowości brakowało, takiego soku możemy dolać. No, powiem Wam, że już drugi raz próbuję tę kapustę, jestem bardzo zadowolony ze smaku. Kapuchy dorzuciłem do gara. Niech się chwilę pogotuje, ponieważ kapusta musi zmięknąć. A za kapustą leci liść laurowy, ziele angielskie i szczypta kminku. Dorzućmy też troszkę pieprzu, takiego grubo zmielonego.
Jeżeli gdzieś tam w lodówce zalega Wam pieczarka lub dwie, dodajcie. Nie dajcie zwykłych grzybów, bo nie robimy z tego bigosu. A propos pieczarek, muszę kupić świeże, ponieważ chcę Wam pokazać fajny przepis robiony w airfryerze na karkóweczkę z pieczarkami i żółtym serem. Teraz wrzucimy kawałek selera, on musi się wygotować. Mam tutaj liść spora, wrzucimy, niech się również wygotuje. Do tego dorzucimy trzy ząbki czosnku. Zwróćcie na to uwagę, że w pierwszej kolejności rzucamy wszystko to, co chcemy, żeby nam się wygotowało. I teraz będziemy gotować to pod przykryciem do miękkości kapusty, również jak i do miękkości selera. Seler później wyłowimy, liść wyłowimy, reszta zostaje. Do gara nie zaglądamy, niech nam się to spokojnie gotuje, a tutaj przygotujemy sobie tak. Jedną marchewkę pokrojoną w talarki, drugą marchewkę startą na tarce i jedną pietruszkę również startą na tarce. Gdybyście chcieli zobaczyć moją większość przepisów na zupy, ponieważ jesteście takimi zupiarzami jak ja, to zerknijcie w mój kanał, jest tam zupa babuni, po prostu rewelacja. Nie wspomnę o kartoflance, kartoflanka taka typowo wiejska lub fasolowa albo zalewajka. Uwielbiam zalewajkę. Jeżeli takie zupy lubicie, zajrzyjcie na mój kanał. Tych filmików jest około trzysta, jest w czym wybierać. A teraz pokroję kiełbasę i resztę wędlin. No i wędliny mam już pokrojone w dość takie duże kawałki. Ja nie lubię, gdy jest to wszystko naciapane, rozdrobnione. Te kawałki wędliny mają być widoczne w naszej zupie. Gdy już nam delikatnie kapusta zmiękła, możemy dorzucić marchewkę i pietruszkę. Tuż obok patelnia. Na patelni boczek. Boczek jest surowy, wędzony. Na razie bez tłuszczu, niech on się delikatnie zrumieni. Boczek swoją surowość już stracił, zaczyna się rumienić, a teraz łycha swojskiego smalcu. Uwielbiam ten zapach tego boczku. A jeszcze co bardzo lubię, lubię smażyć swój domowy boczek. Nie chlapie, nie pryska. Teraz dorzucamy kiełbasę i resztkę schabu. Dorzucamy cebulę pokrojoną w kostkę. I teraz na małym ogniu dusimy tą całość, smażymy, tak aby ta cebulka też delikatnie zmiękła, zmieniła kolor, po czym dosypiemy czerwonej papryki.
Jak zwróciliście uwagę, ja kapuśniaku nie solę. Nie dorzucam tutaj jeszcze żadnych przypraw, dlatego że kiełbasa, którą dorzucę tutaj, jak i schab i boczek były mocno słone i przyprawione, więc dopiero po wrzuceniu tego, gdy to się chwilę pogotuje, będę smakował i sprawdzał, czy coś jeszcze tej zupie brakuje. Cebulka już nabiera koloru, więc teraz wrzucimy tu jedną łyżeczkę papryki słodkiej. Rozprowadzimy paprykę po całości, niech ona nabierze temperatury, odda fajny, przyjemny smak i wrzucamy to do wywaru, do kapuśniaku. Jak to nabrało koloru, a teraz ten kolor przeniesiemy tutaj. Ten kolor już się rozlewa po całości. Zaraz sprawdzę seler, jeżeli jest już miękki, ja już go wyciągnę, ponieważ nie chcę, aby się rozgotował, ponieważ on mi zmieni smak zupy. Już chwilę wędliny pogotowały się, oddały swój smak, więc teraz spróbujemy. Ja oczywiście już spróbowałem, wiem, że brakuje mi tu słoności. Ja mam swoją domową, własną wegetę. Jak taką wegetę zrobić? Zapraszam do moich filmików. Wsypię łyżkę i myślę, że to w zupełności powinno mi wystarczyć, ponieważ, tak jak już wspomniałem, wędliny były dobrze doprawione, kapusta słona, pieprzu dałem, liść laurowy, ziele angielskie, kminek jest, więc to już ma smak. Tak jak już wcześniej wspomniałem, seler i liść wyciągnięty, to się wygotowało, wystarczy. Nie chciałem, aby seler się rozgotował, bo gdyby się rozgotował, zmieniłby mi smak zupy. Tu już mam wszystko doprawione pod względem słoności. Papryczka również jest wyczuwalna, więcej nie trzeba. Teraz wrzucimy ziemniaki. A ziemniaki pokrojone w grubą kostkę. W takiej zupie gruba kostka jak najbardziej. Tego ziemniaka nie będę szukał. Ja będę miał te ziemniaki widoczne. Ktoś mi powie, jak to ziemniaki wrzuciłeś do kwasu, gdzie już jest kapusta. Przecież ta zupa jest kwaśna, ziemniaki się nie ugotują. Otóż to, że one się ugotują. One będą właśnie takie chrupiące. Po wierzchu będą takie chrupkie, a w środku będą miękkie. A na sam koniec łyżka roztartego w dłoniach majeranku. O, jak mi ręce pachną. Uwielbiam ten zapach. Podczas gotowania musimy oczywiście ocenić smak zupy. Jeżeli czegoś brakuje, dorzucamy.
I praktycznie zupę mamy gotową. No i uwierzcie mi, że taką zupę wolę bardziej niż gotowaną na ziobrze. Z poprawną polszczyzną na żeberkach. O, jak to pachnie! Ziemniaczki już są takie andelte. One sobie już dojdą w tym gorącu. Powiem Wam, że pachnie to jak kwaśnica, ale kwaśnica to nie jest. A gdybyście chcieli przepis na kwaśnicę, to szepnijcie w komentarzach, a na pewno Wam się postaram zrobić. Stała godzinkę muszę wypróbować, nie mogę jej się oprzeć. No i co Wam powiem, pachnie pięknie, wygląda pięknie, a smakuje jeszcze lepiej. Kochani, co za smak. Ja jestem jednak prawdziwy zupiarz. I to taki perfekcyjny. No i na wiele innych przepisów zapraszam Was na mój kanał. Śledźcie, wciśnijcie dzwoneczek. Dzwoneczek przypomni Wam o moich kolejnych filmikach. Daj lajka, napisz komentarz. Zapraszam również na social media, na TikTok, Instagram, na grupę, wszystko pod nazwą Gotowanie na Spontanie. Dzięki za oglądanie. Cześć i do następnego. No i drugie podejście. Niesamowite. I to jest prawdziwy wiejski kapuśniak. Pyszotka. Kozak.